To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem A M D rzuca wyzwanie Nvidii, nie tylko sprzętem, ale całą wizją A I. Podczas konferencji Advancing A I dwa tysiące dwadzieścia pięć A M D zarysowało ambitną wizję otwartego, skalowalnego ekosystemu sztucznej inteligencji. Choć w tle cały czas obecna jest Nvidia jako lider rynku, A M D nie próbuje jej bezpośrednio kopiować. Zamiast tego stawia na pełną kontrolę nad platformą, od własnych akceleratorów G P U, przez stos oprogramowania, aż po gotową infrastrukturę i współpracę z największymi graczami A I. Trzon nowego podejścia A M D stanowi seria akceleratorów Instinct M I trzysta pięćdziesiąt, które, według producenta, oferują czterokrotnie wyższą wydajność niż poprzednia generacja. Ich wczesny debiut na rynku ma przyspieszyć adopcję platformy, szczególnie że nowy chip M I trzysta pięćdziesiąt pięć X obiecuje nawet o czterdzieści procent lepszy stosunek kosztu do liczby przetwarzanych tokenów względem konkurencji. To ważny komunikat w czasach, gdy koszty trenowania modeli rosną szybciej niż liczba parametrów. Ale A M D nie zatrzymuje się na sprzęcie. Nowo zaprezentowana szafa Helios, zapowiedź przyszłej generacji infrastruktury A I, ma w przyszłości wspierać G P U M I czterysta i procesory Zen sześć E P Y C z dziesięciokrotnym wzrostem wydajności wnioskowania w architekturach typu Mixture of Experts. Równolegle A M D rozwija środowisko programistyczne R O M siedem, które stało się podstawą nowego Developer Cloud. To wyraźny ukłon w stronę open source i prób stworzenia alternatywy dla zamkniętych środowisk szkoleniowych. Tu również widać próbę wyróżnienia się, nie przez hermetyczność, ale przez otwartość i dostępność. Partnerstwa mają przekonać rynek, że A M D mówi poważnie. Meta używa G P U Instinct do wnioskowania dla Llama. OpenAI i Microsoft wdrażają M I trzysta X na Azure, a Oracle Cloud już obsługuje nową infrastrukturę na dużą skalę. Red Hat, Cohere, Hume i inni również pojawiają się na liście sojuszników. Choć Nvidia wciąż dominuje w centrach danych i pozostaje symbolem innowacji, A M D tworzy alternatywę, której nie sposób ignorować. Zwłaszcza że na liście T O P pięćset superkomputerów A M D wciąż jest bezkonkurencyjne. W A I przyszłości chodzi jednak nie tylko o moc obliczeniową, ale o to, kto zbuduje system, który stanie się fundamentem nowej epoki.